Dzień dobry, cześć, siemano, z tej strony Marcin Krukowski, obecny szef sztabu WOŚP Włodawa. W maksymalnym skrócie chciałbym przekazać Wam maksimum informacji, a więc od razu zaczynamy. Po pierwsze, chciałbym jeszcze raz serdecznie podziękować wszystkim zaangażowanym w przebieg i organizację dwudziestego dziewiątego finału WOŚP we Włodawie, a w szczególności wolontariuszom. Bez Was by nam się nie udało. Wszystkim sponsorom za hojne datki na rzecz działania Włodawskiego Sztabu oraz wszystkim tym, którzy przyczynili się do organizacji i przebiegu imprezy. Wspólnymi siłami udało nam się zebrać trzydzieści sześć tysięcy sto sześć złotych i dziewiętnaście groszy i ta oto kwota zasiliła konto fundacji na rzecz otolaryngologii i laryngologii. Cieszę się, że pomimo trudnej sytuacji związanej z COVID dziewiętnaście udało nam się przeprowadzić kwestię. Po drugie, kilka słów o jubileuszowym trzydziestym finale WOŚP. Finał planowany jest na dzień trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i o ile nic nie stanie nam na przeszkodzie, razem wraz z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy zagramy tutaj we Włodawie, w niemal każdym mieście w Polsce, jak i na całym świecie. Celem te-, tegorocznej zbiórki jest okulistyka dziecięca. Jak doskonale wiemy, coraz więcej czasu spędzamy przed ekranami telewizorów, komputerów, laptopów czy smartfonów. Dotyczy to również najmłodszych i to właśnie oni najbardziej narażeni są na przyszłe dolegliwości wzrokowe, choćby poprzez zdalne nauczanie. Po trzecie i chyba najważniejsze, ósmego listopada rozpoczynamy nabór wolontariuszy do trzydziestego finału WOŚP. Liczba wolontariuszy jest ograniczona przez Sztab Główny w Warszawie. W tym roku została przy-, przydzielona liczba czterdziestu wolontariuszy. Mamy dwie drogi do tego, by zostać wolontariuszem. Możemy klasycznie we Włodawskim Domu Kultury odebrać ankietę, formularz wolontariusza, złożyć go tutaj, ewentualnie zarejestrować się osobiście poprzez stronę i wolontariusz kropka wośp kropka org kropka p l. Tyle ode mnie. Nie zapomnijcie polubić fanpage'u Sztab WOŚP Włodawa oraz Włodawski Dom Kultury, bo to tam znajdziecie najświeższe informacje dotyczące dalszych działań naszego sztabu. Trzymajcie się, do zobaczenia.